Okej, więc wyszykowałyśmy się właśnie, jedziemy zaraz do Portofino zwiedzać. Jest piękna pogoda, ja byłam pewna, że będzie padać, ale no, wzięłyśmy już prysznic, jechałyśmy w takim autobusie, to było straszne, osiem godzin całą noc, ale no, już teraz będzie trochę lepiej. I update książkowy jest taki, że ta książka jest zupełnie inna niż się spodziewałam. Bardzo mi się podoba, zadziwiająco mi się podoba, a, ale zupełnie inaczej ją sobie wyobrażałam. Zupełnie inaczej. To są takie listy bardziej. Nie jest w ogóle straszna, jest bardzo naukowa, w sensie taka, ma taki vibe naukowy, takiego naukowca właśnie szalonego, ale ma też wątki rodzinne, kurde. Fajne, zobaczymy, jak będzie dalej. Przeczytałam właśnie cały pierwszy tom w autobusie wczoraj i zaczęłam sobie jeszcze w muzeum. Widać bardziej mój telefon. O, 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 ale teraz jesteśmy dokładnie przy wybrzeżu. Pięknie. Słuchajcie, to jest tak piękne miejsce. Ja nie wiem, czy ja byłam w tak pięknym miejscu. A jutro jeszcze czeka nas Cinque Terre. Ja też marzyłam, żeby jechać do Cinque Terre. Wspanialutko tu jest. Naprawdę wspanialutko.
To co, ty stawiasz obiad? Jesteśmy już w Cinque Terre, czyli w miejscowości, to jest pięć krain, e, to są takie małe miasteczka, przekolorowe, przecudowne. E, I zrobię szybciutki update książkowy. Więc uważam, że Frankenstein to jest najbardziej jakby źle zrozumiana książka w ogóle w historii książek na całym świecie. Zadziwiające jest to, jak ta książka jest zupełnie inna od tego, co ludzie myślą o Frankensteinie. Frankenstein nie był zielonym potworem z śrubą w szyi. Po prostu jestem zadziwiona, jak bardzo różni się nasza wizja Frankensteina. Po pierwsze, Frankenstein to nazwisko doktora, który stworzył potwora, który w książce wcale nie ma imienia. Jest nazwany diabłem, szkarlatanem, potworem. E, po drugie, nie był wcale zielony. E, po kolejne, to była bardzo, bardzo inteligentna istota, która zastanawiała się nad swoją egzystencją, nad swoją niedolą, ogromnie cierpiała, ale też manipulowała swoim stwórcą. Ja nie wiem, co się zadzieje dalej, bo na razie jestem na momencie, w którym on rozmawia właśnie ze swoim stwórcą, czyli z doktorem Frankensteinem. Jestem gdzieś w drugim, na drugim tomie. Niesamowite. Dziewczyny pojadą autobusem, a ja się wspinam. Słuchajcie, tutaj są schodki i robię mały hike. Jest mi za gorąco, ale jest tu przepięknie, zaraz wam pokażę. Zamknięte. Będę musiała też jechać autobusem. Boże, nie. Kolejna rzecz na temat Frankensteina. Tutaj mam notatki, żeby wiedzieć, co chcę wam powiedzieć. Więc to będzie może odrobinkę spoiler, ale wydaje mi się, że w tej książce jest tak mało akcji, że chyba nie ma co mówić o spoilerach. To to, że w książce akt stworzenia potwora był całkowicie pominięty. To jest dla mnie niesamowite, bo wydaje mi się, że w kontraście do filmu, którego nie oglądałam, więc nie wiem, czy teraz mówię wam prawdę, jest tak, że w filmie jest burza, jakiś szalony naukowiec stwarza zielonego potwora Frankensteina.
A w książce to jest opowieść, opowieść samego doktora Frankensteina, który trochę opisuje proces tego, jak doszedł do właśnie rozwiązania tajemnicy życia, bo on bardzo się interesował em, kamieniem filozoficznym, esencją życia, eliksirem życia, tym, gdzie życie ma swój początek, ale w momencie, w którym odkrył tą tajemnicę, on nie pisze absolutnie nic na temat tego, jak stworzył życie ze śmierci. I dla mnie to jest To sprawia, że ta książka wchodzi dla mnie na całkiem nowy, magiczny poziom, gdzie to jest takie wink-wink do czytelnika, czyli hej, ja posiadłem tajemnicę życia, ale nie napiszę o tym nic, bo, bo w ogóle doktor Frankenstein w momencie, w którym stworzył potwora, on momentalnie zaczął tego żałować. Poczuł ogromne poczucie winy, wiedział, że popełnił błąd. Nie wiem, co się da- dalej wydarzy, bo jestem teraz gdzieś tam na drugim tomie, ale póki co on tego żałuje bardzo. Mm. Więc to jest takie, że on nie napisał, jak to zrobił, bo nie chce, żeby ktokolwiek popełnił jego błąd. Nie chce, żeby ktokolwiek powielił ten eksperyment. On nie pozwoli, żeby to się wydarzyło ponownie i dlatego spisując dziennik i swoje wspomnienia z tego wszystkiego, nie daje nam w ogóle wskazówki, żadnego clue, jak odkrył tajemnicę życia. No i jedziemy do kolejnego miasteczka. Bardzo chcemy zdążyć na zachód do czwartego z pięciu, więc zobaczymy, czy się uda. Chyba pojedziemy teraz do piątego, a potem wrócimy do czwartego. Jedziemy teraz do miasteczka numer cztery, które jest dokładnie tam na górze. Będziemy jechały cztery minutki. Jesteśmy w ostatnim miasteczku. Ja nie wiem, czy mnie słychać, ale chciałabym wam powiedzieć jeszcze trochę o autorce Frankensteina, czyli o Mary Shelley. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Mary Shelley była wegetarianką, czyli wiecie, tak naprawdę prekursor horror z historii. Nie jadła mięsa i tak samo potwór z Frankensteina nie żywi się mięsem. I jeszcze ciekawsza ciekawostka z biografii Mary Shelley to to, że w rok, kiedy napisała Frankensteina, na drugim stronie globu, bo ona pisała tą książkę w, tę książkę w Szwajcarii, wybuchł wulkan, już nie pamiętam nazwy tego wulkanu, ale ten wulkan zmienił klimat w wielu miejscach na świecie i przez to w Szwajcarii w ogóle nie przyszło lato wtedy.
E, I na stronie, na której czytałam właśnie o tych ciekawostkach, było napisane, że to właśnie zainspirowało wielu autorów do e, pisania powieści grozy. Uważam, że to jest bardzo ciekawy, taki biograficzny e, fakt z życia Mary Shelley. Można sobie posiedzieć na skałkach. Przyszłyśmy tutaj na zachód słońca z dziewczynami. Zobaczcie, jak tu jest pięknie z każdej strony.
Hejka, słuchajcie, ja już wróciłam do domu, w sensie jestem już w Polsce i nagrywam koniec tego vloga miesiące później, ale absolutnie nie miałam czasu, żeby go zmontować i żeby obejrzeć film. Bardzo chciałam zakończyć ten vlog obejrzeniem Frankensteina albo filmu o Mary Shelley o tym samym tytule. E, więc właśnie jestem e, w pokoju mojej siostry i zaraz będziemy wybierać film i właśnie nie wiem jeszcze, na co się zdecydujemy, bo chciałam obejrzeć Frankensteina, żeby porównać go sobie e, z książką, ale powiem Wam, że te krótkie fakciki biograficzne z życia właśnie Mary Shelley bardzo mnie zainspirowały, więc e, wydaje mi się, i to jest też nowszy film, więc może być trochę ciekawszy. I nie wiem, zaraz zobaczymy. Powiem Wam, że ten film był świetny. Bardzo mnie zainspirował, aż żałuję, że nie obejrzałam go przed przeczytaniem Frankensteina, bo nie było tam jakoś e, dużo spoilerów, a no nie wiem, poczułam się bardzo zainspirowana i oglądałam go z siostrą i właśnie Mai bardzo się spodobał ten film. Powiedziała, że e, będzie też czytać Frankensteina, już zamówiła papierową wersję. E, I powiem Wam, że potem jeszcze przez godzinę siedziałyśmy i po prostu ja czytałam właśnie fragmenty Frankensteina Mai. E, Ona doczy-, dotyczy, doczytywała um, kontekst historyczny, e, o, czytałyśmy też o mm, Byronie, e, bo Byron też jest wymieniany właśnie na końcu książki. On miał też wpływ na napisanie, tam był taki zakład, to nie będę Wam spoilerować, ale to jest właśnie no, bardzo ciekawy wątek, wątek e, mm, biograficzny też. E, I film właśnie pokazywał życie Mary Shelley e, i był tam też Byron, więc czytałyśmy o Byronie, o, e, o jego życiu e, i no bardzo się zainspirowałam. Potem właśnie wracałyśmy do cytatów z Frankensteina. Więc bardzo fajny film. Nadal nie obejrzałam Frankensteina, w sensie filmu Frankenstein, ale to chyba nadrobię już poza tym e, vlogiem. Dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia w następnym reading vlogu. Pa!